Witam serdecznie w kolejnej relacji z nadrzeczki. Ostatnio klenie troszkę zaniedbałem i zatęskniłem za Wisłą. Wisła i bolenie. Powiem Wam szczerze, że udało się jakieś ryby skusić z powierzchni i na owiankę od Kuby Dwojaka, ale głównie na topwatery, na Kuby, na mojego. Fajne ryby, takie już w okolicy 7 dyszek, ponad 7 dyszek, także jestem zadowolony. Nie wszystko będę pokazywał z wiadomych względów. Jedną rybkę mogę sobie pozwolić tutaj Wam pokazać, jakieś branie, i poza tym zachowam dla siebie miejsca, gdzie je łowiłem. A dzisiaj no klenie takie bardziej z nudów. Ile można siedzieć w domu i te woblery tłuc. Wyskoczyłem sobie na ryby, przespacerować się, rozruszać się i przy okazji popatrzeć, czy jakiekolwiek reakcje będą. Pogoda nie nastraja do takiego smużakowego łowienia, ale mam nadzieję, że jakieś rybki podbije, skusi taki smużaczek, przynajmniej, że będę mógł je zaobserwować. No zobaczymy, czy się uda połowić. Trzymajcie kciuki, że tak będzie i zapraszam do oglądania. Siedzi. Siedzi. Whitefish. Whitefish. Ale zgarnął. Nawet nie widziałem wopka, bo fala się zrobiła. Ale zgarnął. No już wczoraj mnie tu podnęcił. Wczoraj mnie tu podnęcił. Jest bolo. Jest bolo. Whitefish. Od Kuby Dwojaka zrobił tu mi robotkę. No i dobrze. Nie jest to jakiś gigant, ale wiślany. I trzeba będzie sobie fotę zrobić.
A może go tak wezmę? Wypnę. O! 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 Ładnie środkowa dolna kotwica, ładnie wczepiony. I whitfish od Kubusia. Dobra, szybko do podbieraka, bo jest gorąco. A prawie by dela dał. Usunąć się. Dobra. Teraz muszę to jakoś nad tym zapanować. Jest małżak. Przygotuję sprzęcik. Zrobię sobie fotko i łowimy dalej. A nie trafił. Nie trafił Whitfisha. Nie trafił Whitfisha. Byłoby drugie branko. A, odwrócił mi go. Patrzcie, odwrócił mi go. Tak niechlujnie dzisiaj. Nawet nie na nowo się nie wiązałem, bo to jeszcze jest z Odry zestaw. Ale drugie branko było. Nie wziąłem jeszcze tylko kuby sterówki. Gdzieś muszę to wygrzebać. Szkoda, że tak wieje. No szkoda, że tak wieje.
Aj, jen. Nie wcięłem. Zagapiłem się. Zagapiłem się. A taka już fajna ryba. W tą pogodę to już bym był bardzo zadowolony. Już bym był bardzo zadowolony. O kurde. O kurde. Co to jest? Klucha na mikrusa. I to piękno. A smużak. No patrz. I to piękna klucha. Nie, 50 może nie będzie, no. Ale jest. Na złotego. Na złotego. Proszę bardzo. Na złotego. Dobra, muszę sobie z buzi tego smużaka wyjąć, bo jeszcze mi się wbije. Ale jest. Wychodziły do smużaka, wychodziły. Nawracały. Zawirował tam przy stanfiszu. Też zawrócił. Ale w końcu postanowiłem na tego mikruska sprawdzić i jest. No chodź tu. Dobra. Dobra, widzimy się za chwilę.
Piękna klucha. Pierwsza ryba dzisiaj. Wychodziły mi do smużaka, ale pięknie poszedł. Ale jakoś tak to za nogi, to coś tam. No nie chciały za Chiny pana współpracować. No i postanowiłem, że sobie tutaj obłowię pewne miejsce z sunfishem, za boleniem, bo wiem, że tutaj lubiły bolki się pokazywać. I najpierw taki wirek mi się pojawił, ładny. No i nic poza tym. Zmieniłem na mikrusa i nie wiem, w drugim czy w trzecim rzucie piękna klucha siada, 50 plus. Jestem mega zadowolony. Jest piękny kleń, pierwsza ryba dzisiaj. Warunki niesprzyjające, zimno, 15 stopni, cały dzień przepadywało, ale ile można robić te smużaki? Zaczęły z rąk wylatywać, to postanowiłem pojechać na te ryby, przespacerować się, połowić, zobaczyć, czy coś się w ogóle będzie działo. Do smużaków wychodzą, ale te zbiórki są takie ostrożne, albo chlupnięcie tylko, albo gdzieś tam za nogi wciągnie. Nie ma tej agresji, ale zmieniłem na mikruska. <laughs> Zmieniłem na mikruska, sami zobaczcie. Złotego od Kuby Dwojaka. I nie wiem, w którym rzucie, trzecim. Piękna klucha 50 plus się melduje. Jestem mega zadowolony na te waruny, no jestem mega, mega zadowolony. Może jeszcze coś się uda złowić. Zapraszam do dalszego oglądania. O, ale przyłożył. Ale przyłożył. Znowu nie wcięty na smużaczka. Ale przyłożył. No brakuje tego wcięcia. Fajna ryba to była. No brakuje tego wcięcia.
Ach, no kurwa, znowu, no. Ja pierdzielę. No co jest z tymi braniami? Poczułem go. Fajna ryba to była, no. Co to są za brania dziwne? Ten już nie weźmie. No ale sporo tych brań, sporo. Niestety na smużaka wszystko nie wcięte. Siedzi. Siedzi. Nie jest duży, ale... Aj, wisielska wszedł. A, fajna ryba. Fajna ryba, tylko żeby się udało. No kurde, to będzie koło 5 dych. Myślałem, że nie będzie duży. A jest w końcu smużakowy. Jest szerszeniowy. No to będzie koło piątki. Zaraz sprawdzimy i robimy fotkę. No to się poukładało. Drugi kleń. Brań sporo, ale dwie ryby i dwa klenie 50 plus. Także się poukładało. Się poukładało. Jeden na mikrusa, a jeden na szerszenia. Jest, odpływa sobie powolutku. No to jest kapitalnie. Jest kapitalnie. Druga ryba i druga piątka z przodu. Tym razem szerszeń. Nie spodziewałem się, że dzisiaj w ogóle będą jakiekolwiek brania, bo takie tąpnięcie pogody. Brań jest sporo w sumie, Ale wszystko mi się nie udaje wciąć. Ale jak już wetnę, to jest piątka. Dwie ryby, niby mało, ale na bogato. Łowię dalej, póki jeszcze coś widać. Pozdrawiam.
Ach, fajna ryba, no. Kurde, ale te brania są... Najpierw widziałem, jak drobniczka się popłoszyła. Drgam dalej, fajna zbiora, no szlak by jasny. Chciał zjeść. Nie przyciąłem mu w kromę, jak powiem, bo no te brania nie są tak wyraźne. Tego poczułem, ten już niestety nam nie wzbierze. No już się ciemno robi. Już się ciemno robi. I co? No. Trzeba będzie zaraz kończyć. Już nawet przynętę tak niekoniecznie dobrze widzę. A to jest podstawa, no. <clears throat> Sam nie wiem na takie mizerne brania, czy lepszy by był szybszy kijek, czy ten parabolik. Ale no kilka fajnych ryb nie wcięte porządnie, także no nieźle.
Kończę łowienie. Łowiłem dzisiaj do ciemnego, dlatego szybkie zakończenie nagram telefonem, bo jednak telefon lepiej widzi. Podsumowując, brań bardzo dużo na smużaczki, ale brania takie są, widać, że ta pogoda tutaj rybom troszeczkę apetyt odebrała. Nie ma co się jednak załamywać, trzeba jeździć, łowić i jak się łowi, to coś tam się zawsze wydłubie. Dzisiaj ja miałem szczęście. Dwa klenie 50 plus siadły, jeden na mikruska złotego, jeden na szerszenia i teraz mogę jechać do domku. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnych materiałów, oczywiście z nadrzeki. Cześć!